Dzisiaj kolejna sesja, jak co miesiąc, Rady Powiatu Dzierżoniowskiego. Przy okazji jest tu sesja świąteczna, jak Państwo widzą nawet po tych ozdobach. No i sesja najważniejsza, jeśli chodzi o ten rok, czyli uchwalenie budżetu na rok przyszły. Budżet wygląda imponująco, takiego budżetu jeszcze nie mieliśmy, ponad sto osiemdziesiąt milionów złotych. Wydaje się, że sytuacja powiatu, mimo tych różnych zawirowań przez ostatnie lata, patrząc na ten budżet, jest niezła.
Budżet jest naprawdę bardzo dobry, o rekordowej wysokości, o rekordowej ilości środków na inwestycje. Tak naprawdę jestem przekonany o tym, że ten budżet jeszcze znacznie się powiększy w trakcie roku. Także moim zdaniem przekroczy grubo dwieście milionów. Na tą chwilę to jest sto osiemdziesiąt osiem milionów, ale wydaje mi się, że tak dobrego budżetu i tak dużej ilości środków jeszcze nie było. Na inwestycje przeznaczamy prawie trzydzieści milionów. To jest bardzo duża kwota, a liczymy, że będzie tego jeszcze dużo więcej, ponieważ też składamy wnioski na, na różne działania. Oprócz tego liczymy na to, że środki na działania przeciwpowodziowe dotrą do nas. Tych wniosków też jest złożone dość dużo. Także myślę, że to naprawdę, jeśli chodzi o inwestycje, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym to będzie rekordowy rok i będą to rekordy trudne do pobicia.
Jedyną jednostką podległą w pewien sposób nam, z którą możemy mieć jakieś kłopoty, jest to szpital powiatowy. Wiadomo już od co najmniej kilku lat, że są problemy finansowe. Wynikają one z pewnych działań podjętych kilka lat temu przez N F Z i przez ministerstwo, skutkujące dramatycznymi skokami finansowymi podwyżek przy braku pełnego finansowania. To jest podobna sytuacja, jak, jak chodzi o oświatę. Pewne zwyżki, że tak powiem, funkcjonowania oświaty są, natomiast nie idą za tym dodatkowe środki. Podobna sytuacja jest w szpitalu. Natomiast jest to kwestia prezesa Rady Nadzorczej i zarządu powiatu, żeby sprawę tak ułożyć, żeby przy tych środkach, które są mniejsze, ewentualnie brakujące, ten szpital funkcjonował, bo podstawową jego rzeczą nie, nie jest to, żeby on był, tylko on musi spełniać konkretne społeczne funkcje, czyli leczyć ludzi z naszego powiatu.
Sytuacja finansowa powiatu jest stabilna, jest niezła. Oczywiście wokół powiatu są pewne problemy, problemy związane ze szpitalem, tak jak w całej Polsce, ale przez to, że ta sytuacja powiatu, jeśli chodzi o finanse, jest dość stabilna, patrzymy tutaj z ufnością w przyszłość. Myślę, że z tymi wszystkimi problemami jesteśmy w stanie sobie poradzić. Oczywiście przy dobrej współpracy z Radą, ze wszystkimi klubami, bo tutaj w większości spraw potrzebna jest taka jednomyślność i patrzenie w dłuższej perspektywie, a nie tylko kwestia jednego roku, czy nawet jednej kadencji.
Proszę Państwa, są pewne zmiany projektowane na przyszły rok, między innymi rozbudowa w ramach K P O o oddział geriatryczny. No to to się wiąże też niestety, bo muszę powiedzieć niestety, z tym, że powiat W tym budżecie jest to zapisane, musi, za, musi, że tak powiem, zabukować, powiem brzydko, pewną kwotę pieniędzy na ewentualne wsparcie tych, tych działań. Między innymi o to też się toczyły ostatnimi czasy dyskusje. Z tych dyskusji wynikało z radnymi, że owszem, my poprzemy te pewne działania, natomiast też są pewne warunki. Jednym z takich warunków jest między innymi audyt szpitala, czyli całościowe przejrzenie tego, co w nim się dzieje, na co idą pieniądze, jeśli chodzi o zatrudnienie, czy jest sensowne w ogóle tworzenie tej nowej jednostki na zapleczu tego szpitala, który jest.
Czas jest bożonarodzeniowy, świąteczny, noworoczny, także tutaj będą nagrody za ozdoby świąteczne. Będą również wręczane nominacje dla nauczycieli, którzy uzyskali nowe stopnie, jeśli chodzi o awans zawodowy. Będą podziękowania dla koordynatorów akcji Szlachetna Paczka, bar- bardzo szlachetnej akcji.
W ubiegły weekend był weekend cudów, czyli weekend cudów Szlachetnej Paczki. Mieliśmy finał akcji, która trwa tak naprawdę od wielu miesięcy. Od wielu miesięcy przede wszystkim um, zbieraliśmy wolontariuszy, którzy chcieliby wziąć udział w tej akcji i weryfikowaliśmy rodziny, które zostały do nas zgłoszone. W tym roku działało na terenie Dzierżoniowa siedemnastu wolontariuszy i odwiedziliśmy ponad czterdzieści rodzin. siedemnaściorgu z nich udało się pomóc, zakwalifikować do projektu i dzięki temu, że darczyńcy wybrali nasze rodziny, w zeszły weekend udało się do nich dotrzeć z pomocą. Działamy również właśnie w Bielawie, działamy na terenie całego powiatu, bo tak naprawdę to, że ja działam w Dzierżoniowie, to nie znaczy, że chodzimy do rodzin tylko z Dzierżoniowa, ale również jest to cały powiat dzierżoniowski razem właśnie z Bielawą. W Bielawie działała Renia i tam również było szesnaście rodzin obdarowanych. A tak naprawdę to jest Bielawa, Dzierżoniów, Ostroszowice, Mościsko, Nowizna, Roztocznik. To są okoliczne również wioski i staramy się dotrzeć do ludzi w naszej okolicy.